Krzysztof Turzański, witam serdecznie, program Rozmowy o Piekarach. Moimi gośćmi są dzisiaj Elżbieta Kulińska, Tygodnik Gwarek, Małgorzata Węgiel, Dziennik Zachodni i Krzysztof Szendzielorz, Dziennik Zachodni. Zaczynamy problemowo od zespołu szkół numer dwa, którego już właściwie nie ma, ale pozostało pytanie, czy rozwiązanie szkoły było najlepszym wyjściem w przypadku, kiedy pojawia się stowarzyszenie, które chce przejąć odpowiedzialność za tą szkołę.
To nie jest pomysł nowy ze stowarzyszeniami, które, które przejmują szkoły. Wokół są, są te, takie placówki od wielu lat prowadzone w ten sposób. I, i jakoś sobie radzą, z tym, że zawsze, zawsze można pytać, jaka jest jakość tego nauczania, kiedy prowadzi je stowarzyszenie. W Pyrzowicach wiemy, że jest, takie, jest taka organizacja, która, która podjęła się prowadzenia szkoły. Nie było na razie żadnych, ja przynajmniej nie słyszałem, żeby, żeby...
Znaczy tylko pytanie, czy warto? Czy warto w to wchodzić, czy...
Zawsze warto, jeśli, jeśli są ludzie, którzy chcą to prowadzić i deklarują, to dlaczego nie? Miasto nie ryzykuje w tym momencie niczym.
No właśnie nie było ekonomiczne przesłanki do zlikwidowania szkoły były, natomiast w momencie, w którym przejęłoby to stowarzyszenie, one się, one się skończyły. Ja się cały czas zastanawiam, dlaczego, bo z jednej strony chcemy społeczeństwa obywatelskiego, żeby coś to społeczeństwo robiło, a nie tylko wyciągało rękę, a jak robią, to mamy szlaban. A tam wydawało się, że ten pomysł mundurowy był, był całkiem przyzwoity. W Tarnowskich Górach taka, taka szkoła funkcjonuje.
No ale widocznie to jeszcze jest za wcześnie dla Piekar na taką szkołę.
A co to znaczy za wcześnie dla Piekar?
No, nie wiem, no jeśli to w Polsce funkcjonuje, są takie przykłady takich szkół i... Czyli nie jest to eksperyment, prawda? Tak jak był dziesięć lat temu, jak szkoły takie powstawały, czy jeszcze wcześniej. Z tego władza nie, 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 nie przyjmuje tego do wiadomości, nie podchwytuje tego tematu, nie mówiąc o tym, że nie zachęca tych ludzi, żeby, czy, czy nie pomaga im w utworzeniu tego od strony organizacyjnej, no to widocznie jest za wcześnie.
No ale ty się przyglądałaś temu na sesji. Właściwie nie było w ogóle dyskusji na temat tego pomysłu.
Nie, nie było w ogóle dyskusji na temat tego pomysłu. W sumie radni przegłosowali po prostu kwestię. Znamienne było to, że no w sumie tylko jeden radny z obozu prezydenta powstrzymał się od głosowania za tym pomysłem, radny Tadeusz Wieczorek, podczas gdy za radnymi siedziała wielka grupa ludzi związanych ze społecznością szkoły.
Dobra, jedna radna wyszła.
Jedna radna wyszła, pani Kossakowska wyszła z sali, chyba nie mogła wytrzymać ciśnienia podejmowanej decyzji na sali. Także dość smutna sprawa, tym bardziej, że wydaje mi się, że Stowarzyszenie Pro Fortalicium jest takim stowarzyszeniem, któremu akurat udałoby się pociągnąć ten pomysł, bo to jest stowarzyszenie bardzo doświadczone i znające się naprawdę na kwestiach wojskowości i, i wydaje mi się, że klasa mundurowa prowadzona przez Stowarzyszenie Pro Fortalicium zdałaby egzamin.
Poza tym jeszcze jest jedna kwestia, na którą chciałem zwrócić. Kiedy przejmuje stowarzyszenie prowadzenie szkoły, właściwie nie obowiązują zapisy karty nauczyciela.
Ale na to się zgodzili, to grono pedagogiczne, myśmy o to pytali.
No więc to jest tym bardziej dziwne, że, że władza tego, nie wiem, nie podchwyciła. Ja pamiętam, jak, jak w gminie Ożarowice tworzono y, taką szkołę i właściwie wójt zrobił wiele, żeby tym ludziom y, pomóc, albo przynajmniej nie przeszkadzać. To, to na pewno. Chociaż też to wyglądało y, tak, że no nie wszyscy wiedzieli, nie, nie wszyscy wierzyli, że to się uda. No i udało się.
No to z rzeczy, w które nie wierzymy, piętnastolatek z pociętą twarzą, w pierwszym tygodniu napad chuligański, zatrzymany pierwszy podejrzany, w drugim tygodniu zaskakujący zwrot akcji, nastolatek pociął się sam i właściwie po tym oświadczeniu zapada cisza, bo do dzisiaj nie ma jakby końca tej sprawy. Kupujecie to, że ktoś się pociął sam?
To jest przedziwna historia. Ja, ja w ogóle nie rozumiem, o co, o co w tym chodzi, a ludzie, się, którzy się tym zajmowali, od pedagogów przez policjantów, wszyscy mówią, że to jest, że to jest niemożliwe, że, że, że tak to było. Także tym bardziej jest dziwne, że, że jest w tej chwili cisza wokół tego.
No, ja próbowałem przed lustrem, długopisem, po twarzy i to nie jest takie proste generalnie. Natomiast łatwiej mi jest uwierzyć, że ktoś chłopaka zastraszył, nie wiem jak.
No, dokładnie, jest, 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 jest dużo, dużo łatwiej w, w taki scenariusz uwierzyć.
Scenariuszów jest więcej, no też można sobie wyobrazić historię, że nie wiem, chłopak poprosił o to, tak, żeby ktoś go pociął, bo tylko czy to jest prawdopodobne? No ja, normalny człowiek po prostu nie potrafi sobie wyobrazić tego, że, że dałby się skrzywdzić, tak?
Hmm.
Jeszcze no, musi mieć predyspozycję typowo sadystyczną taką.
Trochę dużo napisali, więc wytrzymałość na ten, na ten ból dochodziłaby jeszcze. Ja to tak średnio kupuję i czekam, czekam na jakiś koniec tej sprawy.
Śledztwo zostało umorzone, także końca tej sprawy z, po z powodu braku dowodów, końca tej sprawy no nie będzie. Taka jest prawda.
No i być może, być może tak, ale to ja chciałbym teraz zupełnie inny, inny temat. Konkurs na dyrektora Mosiru rozstrzygnięty, dyrektor rezygnuje, bo woli jednak być radnym, zmienia się kolejny dyrektor i w końcu jeden z kandydatów na dyrektora zostaje zwolniony. Startuje w konkursie i zostaje dyrektorem większego ośrodka z dużo większym budżetem, tylko że nad morzem. Różnica w konkursach taka, że ten piekarski ogłoszony w B I P-ie, tamten w Rewalu ogłoszony na wszystkich stronach, portalach, na których są oferty pracy. U nas trzech kandydatów, z czego dwóch politycznych, tam dwudziestu trzech, wygrywa człowiek z drugiego końca, z drugiego końca Polski. Powiedzcie mi, o co chodzi?
Dlaczego, dlaczego, dlaczego jakby wysyłamy ludzi z Piekar nad morze, a <clears throat> jakby kupujemy dyrektora, który w tej chwili wziął inną robotę, bo będzie trenował drużynę ekstraklasy szczypiornistów i, i, i właściwie to, to ma inne zajęcia.
No, jest pracodawca, widocznie uznał, że takie rozwiązanie będzie najlepsze dla, dla Mosiru. Nikt nikogo nie wysyłał do Rewala, natomiast pan Molenda może mieć dużą satysfakcję, że udało, ja bym miała, gdyby mi się udało wygrać w takim konkursie otwartym, z taką konkurencją.
Znaczy inaczej, czy wy w ogóle wierzycie w konkursy? Bo ja na tej podstawie zacząłem się zastanawiać. To jest pierwszy przypadek, kiedy słyszałem o prawdziwym konkursie, ogłoszonym szeroko, gdzie była kupa kandydatów i jeszcze wygrał gość, który nikogo nie zna, bo jest zupełnie z innego świata.
Znaczy ja w konkursy nie wierzę, także byłoby fajnie, gdyby ten był taki, jak ty mówisz, że, że, że faktycznie był, że faktycznie był to konkurs. Natomiast też, też nie wiemy, jak to wyglądało. Natomiast nie, nie zmienia faktu, że był nagłośniony, to, to, to zawsze przemawia jakby na, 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 na korzyść, prawda, że, że on jest szeroko ogłoszony, że jest dużo kandydatów, czyli jest konkurencja, czyli mm, trudniej wstawić swojego człowieka, no po prostu.
Ja, ja myślę, że zwyczajnie warto ogłaszać konkursy i warto je rozreklamować. E, z tym, że no, osobną kwestią już, czy wierzymy w uczciwość tej procedury. E, ale ja uważam, że warto, no bo no chyba każdemu pracodawcy powinno zależeć, żeby zatrudnić jak najlepszego pracownika, który się sprawdzi, który będzie, nie wiem, rzutki, z pomysłami, z otwartym umysłem, no i kompetentny. Nie ukrywam, że ja też po wyborach samorządowych, nie tylko w Piekarach, ale w innych gminach, by, były takie konkursy ogłaszane, ale te <laughs> konkursy były właśnie gdzieś w zakładkach w B I P-ie po, pochowane i, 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 i wszyscy przynajmniej się domyślali, o tak, tak bym to nazwał.
I wszyscy wiedzieli, kto je wygra.
Tymczasem, tymczasem już później widzę, że po paru miesiącach od rozstrzygnięcia tego konkursu ktoś już, gospodarz danej gminy, ktoś już narzeka na, to, na tą osobę, bo to nie miało być tak, bo, bo jednak nie sprawdza się i tak dalej. I ja wtedy się pytam, to dlaczego nie zadbałeś o to, żeby więcej osób się zgłosiło na ten konkurs? Ja mam też przykłady na to, że takie konkursy mimo wszystko są uczciwe. Znam, znam parę osób, które nie miały nic wspólnego z samorządem, ani z polityką, które po prostu zgłosiły się na konkurs i wygrały go. O dziwo, same <laughs> były nawet zaskoczone. Więc to nie jest tak, że, że, że cały system być może jest skorumpowany. On po prostu jest narażony na, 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 na niestety takie no, nieczyste zagrania.
No to dalej w temacie sportu, masa krytyczna, akcja, akcja twoja, Krzysiu, walka o ścieżki rowerowe. Ty myślisz, że, że po pierwsze to się da wygrać, a po drugie, czy to naprawdę jest potrzebne, bo, bo ta masa tak naprawdę to nie jest taka masa ludzi, bo przyjechało niby dwieście osób, ale to jednak z kilku miast.
No, z miasteczka sto, z Tarnowskich Gór pięćdziesiąt, no i potem Bytom i Piekary. Eee, usprawiedliwię trochę ludzi, jednak nie była pewna ta pogoda drugiego lipca, ale ja jestem zadowolony. Ja byłem na masie krytycznej w Bytomiu, która jest już dwa lata organizowana. Eee, chylę czoła nad e, twórcą, czyli Romanem Badurą. Robi to konsekwentnie dwa lata w Bytomiu i dwudziestego czwartego lipca było tam sto czterdzieści osób.
A przyniosło to jakiś efekt?
E, tak, no zmian, pewne zmiany w prawie weszły niedawno o ruchu drogowym, no jakby i, i ci właśnie inicjatorzy między innymi tej masy, Roman Badura, tam wiem, że się angażował w to, w te, w te, w te prace. E, trochę, trochę ci rowerzyści są bardziej uprzywilejowani na drodze. No ale cały czas jest ten problem, że nie ma na naszych drogach tej segregacji yy, kierowców i, i rowerzystów i, yy, i, i to jest główny problem. Dochodzi do potrąceń. Ja ukrywam, że, że ja zorganizowałem tą akcję no, z jakiejś tam frustracji, która no, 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 to, że przez lata nie można stworzyć żadnych tras rowerowych, a powiat tarnogórski niestety jest klinicznym przykładem na to, że w tej sprawie praktycznie się nic nie dzieje.
Ale to nie tylko tam, to wszędzie. A powiedzcie mi, a jak oceniacie ten pomysł w aglomeracji śląskiej stworzenia sieci bezpłatnych wypożyczalni rowerów? To się sprawdza w tych największych miastach europejskich, natomiast czy to się sprawdzi u nas, zwłaszcza przy braku tych, tych ścieżek rowerowych?
Wydaje mi się, że może być problemem brak tej odpowiedniej infrastruktury dla rowerzystów. Jeżeli rowerzyści nie będą mieli gdzie jeździć, to po co im te rowery, po co im stojaki na rowery, które stanęły w Bytomiu, skoro nie jesteśmy w stanie przejechać głównymi arteriami komunikacyjnymi miasta.
Ja się zastanawiam, czy to po prostu nie, nie wymusi, nie wymusi tych, tych zmian. Ostatnie dwie kwestie, słuchajcie. Powiedzcie mi, konkurs Nivea, sto placów zabaw na, na sto lat firmy. Wszyscy wchodzimy, nikt nie głosuje, przegrywamy z małymi miejscowościami. Piekary dwa tysiące głosów, jakaś dziura na północy kraju, która ma tam jedną dziesiątą mieszkańców, dziesięć tysięcy.
No ale wszyscy wchodzimy w te konkursy. No, samorządy weszły, bo im się to spodobało. To jest łatwy sposób na to, żeby gdzieś tam postawić Dzięki takiemu konkursowi.
Ale ludzie to zignorowali.
Ludzie to ignorują, bo no, jest to akcja promocyjna firmy Niwa, prawda? Z jednej strony. Z drugiej strony, nie wiem, no, no, no być może ludzie się po prostu nie zapalili do tego pomysłu i, i, i tyle.
A nie macie wrażenia, że często mamy takie oczekiwania, że ktoś ma załatwić coś za nas, a jak jest okazja, że my sami możemy, to nam się nie chce. A to nie wymaga takiego wysiłku.
To nie byłoby masy krytycznej, gdyby tak było, jak mówisz.
No dobra, nie odmówię sobie <clears throat> tej przyjemności i muszę was poprosić o słowo komentarza do, do wywiadu, którego udzielił prezydent Stanisław Korfanty już jakiś czas temu w Głosie Piekarskim, ponieważ ja byłem tam jego czarnym, czarnym bohaterem i, i przez chwilę nie wiedziałem śmiać się czy płakać i słowo komentarza. Krzysztof Szendzielorz.
Znaczy, się rozbawił mnie ten wywiad. No, pan prezydent znalazł sobie no, kozła ofiarnego i będzie, będzie pewnie regularnie ta połajanka wracała. Ja, ja po prostu się dziwię, że, że traci energię na coś takiego, no i jeszcze udaje, że robi to w białych rękawiczkach.
Małgorzata Węgiel.
Ja się zastanawiam, co zdaniem pana prezydenta znaczy konstruktywna opozycja, bo według mnie ta piekarska opozycja jest konstruktywną opozycją.
To ja nie wiem, czemu miał służyć ten wywiad.
Ewa Kulińska.
Gdyby się, gdyby się, bo gdyby, to, gdyby się ukazał w czasie kampanii wyborczej, to to jest czytelne.
Ja się też zastanawiałem w kampanii wyborczej
Natomiast w tej chwili nie mam pojęcia.
i tu często wraca pytanie o, o to, czy samorządy powinny wydawać własne gazety.
No to jest jasno odpowiedzieć na to, na to pytanie.
A propos wydawania przez samorządy własnych gazet i własnych mediów, chciałem powiedzieć, że dzisiaj również zaproszeni byli nasi koledzy z Radia Piekary i Głosu Piekarskiego. Być może uda się i pojawią się następnym razem. Rozmowy o piekarach. Dziękuję ślicznie.